czwartego października dwa tysiące piętnastego roku w Rzymie rozpocznie się szesnaste już zwyczajne zgromadzenie Synodu Biskupów. Będzie dotyczyło spraw związanych z małżeństwem i rodziną. Jego hasło to powołanie i misja rodziny w Kościele i świecie. I właśnie w tę niedzielę Kościół podczas liturgii daje nam tę Ewangelię, w której Jezus mówi o nierozerwalności małżeństwa. Faryzeusze pytają się naszego mistrza, czy można oddalić żonę? I wiemy, co Jezus na ten temat odpowiada. Obserwując postawy faryzeuszów podczas rozmów z Panem Jezusem, wielokrotnie przecież pojawiających się starć słownych, potyczek słownych w czasie Jego życia, w czasie Jego posługi, można zobaczyć, że tak naprawdę faryzeuszom nie chodzi o realizację Bożego planu, nie chodzi o zrozumienie Bożego zamysłu. Chodzi im raczej o to, aby wypełniać Boże prawo po linii jak najmniejszego oporu. Szukają raczej jak największej ilości wyjść poza to prawo, żeby żyć na swoją rękę, żeby żyć według swoich zamysłów. A Pan Jezus nawraca ich, czyli ściąga ich na odpowiedni poziom, pokazując, co było na początku. W prawie mojżeszowym rzeczywiście był zapis o tym, że można rozłączyć się z żoną, ale Pan Jezus przypomina intencję powstania tego prawa. To nie był plan Boży, ale zatwardziałość ludzkiego serca. Sakrament małżeństwa, tak jak inne sakramenty, to jest nośnik łaski, a nie y, jakiś bagaż praw do zachowania, trudnych do zniesienia. Jeżeli ktoś wierzy, że sakramenty, także sakrament małżeństwa, to jest ogromny dar, ogromny nośnik łaski, który wysłużony został przez ofiarę Jezusa Chrystusa, zupełnie inaczej będzie do niego podchodził, ponieważ sakrament, każdy sakrament z siedmiu, szczególnie może sakrament małżeństwa, jest właśnie tą szansą, tym wyzwaniem i jednak zakłada dzięki łasce, którą za sobą pociąga, którą ze sobą niesie, że ci, którzy składają przyrzeczenia małżeńskie, ci, którzy zawierają sakrament małżeństwa, będą zdolni do tego, aby dochować sobie nawzajem wierności aż do śmierci. Taki jest Boży zamysł.